There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's you. Love, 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 love.
Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Dominik dwadzieścia osiem, a to jest już trzeci odcinek mini poradników. Yy, ten odcinek będzie poświęcony Gimpowi, a mianowicie jak zrobić baner na nowy wygląd YouTube. Wszystko, co będzie wam potrzebne do tego, to jedynie paczka yy, z obrazków, która będzie w opisie. To jest taka moja paczka obrazków, yy, ściągnąłem ją gdzieś z internetu. Możecie sobie znaleźć własną, jak chcecie, to już według waszego uznania. Ok, i od czego zaczynamy, robiąc takie, taki layout? Yy, wybieramy sobie jakiś obrazek na tło. Ja sobie wybiorę na przykład ten. Przeciągamy go do Gimpa i puszczamy. On się nam tutaj yy, przeniósł. Ale jak widzicie, akurat ten, nie wszystkie obrazki, ale akurat ten ma tutaj takie czarne paseczki. Żeby tego się pozbyć, zaznaczamy ten prostokącik. Zaznaczamy sobie, gdzie ma nam wyciąć. Klikamy kontrol C, wyłączamy Gimpa. Klikamy za-, y, zamknij bez zapisywania i otwiera nam się nowa strona. Wklejamy. Mamy już bez tych paseczków czarnych. Ok. No ale jak widzicie, takie jedno, takie z napisem, to nie będzie jakoś fajnie wyglądało. Przydałoby się coś jeszcze dać. A więc szukamy sobie czegoś, co nas będzie interesować. Hmm. Na przykład to sobie wezmę. Przenoszę. Przeniosło się. Ale jak widzicie, to jest u góry, więc to jest pierwsza warstwa, tak jakby. I ona y, będzie zasłaniać całość, y, cały nasz obraz, y, dopóki nie zmienimy jej krycia. Krycie macie tutaj u góry w tym paseczku, pisze krycie. I o co z tym chodzi? Jeżeli przesuniemy w dół, to ta górna warstwa zacznie się rozjaśniać i zacznie prześwitywać na tą dolną. Widzicie? Jak wyłączę na zero, to jest tylko ta dolna warstwa. Im zwiększę bardziej, tym się bardziej pokazuje. Jeżeli macie pierwsz-, tą warstwę na ostatnim, to znaczy tą podstawę tego całego banera, nie usuwajcie jej krycia, bo jak widzicie, dzieje się takie coś i to, to jest jakby wycięcie. To musi być na sto. Ok. Możecie tutaj jeszcze sobie jakieś dodać, na przykład o takie, nie, czerwone sobie dodam. Proszę. Też zmienię krycie. O.
Podniosę, dobra. <coughs> I tak, teraz dodajemy na przykład napis. Tutaj mamy w naszym pasku. Ja tutaj mam tak ustawiony GIMP. Nie wiem, jak to <laughs> ustawiłem jakoś tak. Ale wy pewnie będziecie mieli, że jeden pasek tutaj, drugi po tej stronie. Ten, o, to ten właśnie, zaznaczam właśnie kursorem, będzie po tej stronie, a to będzie po tej. I tak, zaznaczymy sobie to A, co tutaj jest, i to jest tekst. Klikamy sobie, zaznaczamy tekst. Okay, zaznaczony. Piszemy na przykład swój nick, ja dam swój osiem i jest nasz nick. Teraz przyda się go powiększyć. Możemy wpisać czcionkę, ale może, no, wielkość czcionki, a możemy także ręcznie ją zmienić. Możemy zmienić sobie czcionkę, zaznaczamy, zmieniamy. Ja tutaj mam tą, którą jest na moim banerze. Powiększamy, trzeba zaznaczyć. Powiększę sobie jeszcze. Tylko, o, o, bardzo fajnie ten się zrobiło, bo się przesunęło ta warstwa nad to i jak widzicie, to jest takie jakby za tym. To tak dosyć fajnie wygląda, tak mi się wydaje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, jak się, jeżeli przesuniemy to niżej. To się, coś. Nie mogę tego przesunąć. Trudno, coś się stało. Dobra, tak też może być, nie jest źle. E, możemy zmienić kolor, klikając tutaj w ten kwadracik. Mamy tabelę kolorów. No ale ja sobie zostawię na czarno, ładnie wygląda. I co? Możemy jeszcze tutaj dodać jakiś tekst. Yy, komentuj. Chcę go powiększyć. Powiększmy czcionkę. O, proszę. Yy, I żeby sobie go troszeczkę yy, przekręcić na przykład, albo przenieść, klikamy tutaj, mamy takie, yy, no nie wiem, jak to nazwać, to jest przesunięcie. Klikamy na to i tutaj <laughs> możecie się z takim czymś natknąć, że yy, będzie się wam przesuwało tło. I to jest bardzo, bardzo wkurzające. No patrzcie się, no nie złapę tego. Wyłączę sobie to tło. Jest kolejny. O.
O nie. Dobra. To sobie... Dobra, najpierw sobie zrobię napisy. Przesun-, przesunę sobie. Jakby co, to wyłączanie tutaj macie takie dwa, yy, dwa kwadraciki, jak najedziecie. I tutaj jest, jedno, jeżeli jest to oko, to widać yy, tło. Jeżeli go nie ma, to ono znika. Yy, kolejna sprawa, skalowanie. Skalowanie jest to to. Jest to ta opcja. Klikamy, lol. Klikamy sobie na przykład na nasz y, tekst. Tutaj te spinacze to jest, żeby kiedy tak przesuniemy, to żeby nam się w każdą stronę. Jeżeli nie, to możemy sobie w każdą stronę dowolnie ten. Ale ja sobie tak zaznaczam, to jest wygodniej po prostu. I żeby przeskalować, nie klikamy od razu przeskaluj, lecz powiększamy sobie tam jak chcemy. Klikamy OK. To będzie skalowanie. Kolejne y, obracanie. Jest to ta ikonka obok skalowania. Robimy to samo, tak. I możemy sobie obracać. Klikamy obróć. I już. Sobie przesunę troszeczkę. To bardzo przekręciłem. OK. Włączamy. I zobaczcie. Nie jest wszystko. Yy, teraz, kurde, nie wiem jak tam jest. Yy, włączę sobie to. Wejdę na kanał. Zobaczę, na jaką wielkość trzeba przeskalować. A, nie, to był ten. To... Kurde. Jeszcze raz. Klikamy tutaj. To przy okazji wam pokażę, jak dodać to. Ok. Prześlij zdjęcie. I tutaj mamy zalecane wielkość. No i ustawmy sobie dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt. I żeby przeskalować, klikamy warstwa. Nie, nie warstwa, obraz. Obraz, skaluję obraz. Tutaj wklejamy to, y, dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt i wysokość po kliknięciu sama nam się zmieni. Klikamy OK, przeskaluj. Nam się skaluje. O, jakieś zwiechy dostał mi komputer. Mhm. Nie wiem, czy coś mi się stało, czy coś się utytrało.
Dobra, wrócę do was. Ok. Jestem, już się naprawiło. Po prostu się zawiesiło przy skalowaniu. No i mamy tutaj już nasze tło przeskalowane. Klikamy, żeby je zapisać. Klikamy plik, wyeksportuj. Wybieramy miejsce i jeżeli dużo sobie wrzucicie jakichś napisów, kilka <laughs> kilka tło jakieś, <laughs> nie wiem jak to odmienić, tła, o tła, jeżeli kilka, <laughs> no nie wiem jak to odmienić, jeżeli będzie tła ze cztery pięć, to polecam wam zapisać sobie to w J P G. Chwila. Okej. Sobie to zapiszę w J P G, e, ponieważ będzie to mało zajmować, a na e, tutaj możemy to wrzucić maksymalnie dwa megabajty, więc wiecie. E, ok. Klikamy wyeksportuj. Wyeksportuj. Proszę bardzo. Mamy tutaj. Otworzę go. Jest. Ok. Wchodzimy w przeglądarkę. Wybieramy zdjęcie z komputera. Proszę. I nam się przesyła. Ok. Czekamy, czekamy, czekamy. Czy już nagrywam? dwadzieścia minut, sporo. Dobra. Ok. Przesłało nam się. I teraz musimy sobie dostosować nasz layout. Klikam dostosuj. I mamy tutaj. I to jest <laughs> trochę tak głupio zrobione. I możecie się z tym troszeczkę pobawić. Yy, możecie mieć z tym problemy trochę z dostosowaniem właśnie tego, dlatego tego nie wyłączyłem. Yy, o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że jak widzicie, to nie musi być całkiem w tej ramce, bo to YouTube trochę źle zrobił. I to wyjeżdża całe więcej, ale i tak mi się wydaje, że tego nie weźmie. Wezmę, wybierz. Zapisuję, chwilę. O, jak widzicie jest to, ale komentuj ucięło. Więc musimy, e, klikamy tutaj z powrotem tekst. To znaczy, e, klikamy sobie na przykład na to komentuj, edycja. Zmieniamy mu czcionkę.
Yy, taką i metodą prób i błędów w końcu wam się uda to yy, wrzucić. No i to chyba było na tyle. Jeszcze coś miałem powiedzieć? Hmm. O, jeszcze, jeszcze wam powiem. E, tak się zastanawiam, może zrobię jeszcze jeden poradnik z Gimpa taki ogólny, na przykład jak wycinać kawałki jakieś albo coś. E, ale jeżeli chcielibyście na przykład e, usunąć sobie jakieś tło, tak żeby już go tutaj w ogóle nie było, to nie klikacie tak, że bierzecie delete, to to wam usunie. No ale jak widzicie, tutaj to będzie ciągle zostawać i w ogóle takie ten będzie wkurzać was. Jeżeli chcecie je usunąć, klikacie prawym i usuń warstwę. Raz, już go nie ma. I możecie sobie na przykład kolejne dodać. No dobra. To, to chyba będzie na tyle w tym poradniku. Nie wiem, czy jeszcze coś. Dobra, tyle chyba. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć.